Witajcie moi kochani. Tak jak mówiłam, wszystkie owoce, które będę zbierać, obojętnie w jakich ilościach, będę od razu przerabiać. Na początku chciałam Wam podziękować za subskrypcję, polubienia i łapki w górę i prosić o dalsze. Życzyć dużo zdrowia, cierpliwości, ponieważ moje ilości owoców są nieduże, z tego względu, że ja mam maleńką działeczkę, pracuję na etacie i jak wracam, to staram się wszystko przerabiać, żeby się nic nie zmarnowało. Tym bardziej, że jest sezon urlopowy, każdy wyjeżdża, więc ja coś planuję. W związku z powyższym zbieram to, co się da i przerabiam od razu. Dzisiaj zrobię Wam dżem malinowo-borówkowy. Nie mam tu dużo tych owoców, może z 30 deko. Do tego dodam 3/4 szklanki cukru i wstawię to, żeby zagotować. Następnie będę wyciskać sok z cytryny. Dodałam sok z połówki cytryny. Teraz robimy, już jest dżemik prawie dobry, robimy test zimnego talerzyka. Nawet już nie chcę spadać. Proszę zobaczyć. Jest idealny. Już nadaje się do przekładania do słoiczka. Dżemik wyłączamy i będziemy przelewać do słoiczka. Proszę zobaczyć, kolor przepiękny, konsystencja również, smak cudowny, po prostu cudowny. Jeżeli macie Państwo okazję, proszę sobie zrobić taki dżemik. Jest przepyszny. A w tle mamy płyn do płukania tkanin z cytryny, który już jest na kanale. Bardzo proszę o subskrypcję, polubienia i łapki w górę dla mojego kanału. Życzę Państwu dużo zdrowia. Pozdrawiam, wszystkiego najlepszego. Pa, pa, do usłyszenia.